Dzień dobry, witamy pana bardzo serdecznie. Naszym gościem dzisiaj jest pan Paweł Stępniewski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jest pan redaktorem radiowym Radia Jura. Dziś my otwieramy nasze radio, Radio SPDwójka. Co pan myśli o radiu w szkole?
Robi wrażenie. To, co Państwo dużym nakładem pracy na pewno i osób dobrej woli wykonaliście, robi na pewno wrażenie. A sama idea jest bardzo fajna. Wielu sławnych dziennikarzy zaczynało swoją przygodę od radia, od nabierania tych szlifów dziennikarskich właśnie w radiu. Na pewno dla młodzieży to jest wielka, wielka szansa. Mega doświadczenie przede wszystkim.
Proszę nam powiedzieć, jak wyglądała pana droga do właśnie pracy w radiu i troszkę proszę nam przybliżyć, jak wygląda pana praca.
Ja swoją pracę w radiu zacząłem prawie 12 lat temu, więc to już jest kawałek czasu. Poszedłem do pracy jeszcze w trakcie studiów, bo usłyszałem, że potrzeba kogoś do pomocy. Poszedłem, zgłosiłem się i na początku to było tak, że nie byłem stricte zatrudniony do jakby mikrofonu, tak, tylko do pomocy przy eventach promocyjnych. Jak każde komercyjne radio, to też się z tym ta praca wiąże. Trzeba było być widocznym. Ja często właśnie odpowiadałem za tą ekspozycję, żeby Radio Jura w Częstochowie, szczególnie na starcie, było widoczne. I tak moja droga się zaczęła, a teraz po latach dalej zajmuję się i promocyjnymi rzeczami, no ale też już od wielu, wielu lat jestem reporterem radiowym. Jestem tą osobą, która zbiera rozmówców, rozmowy i jestem tą osobą, która działa gdzieś w tle radia przede wszystkim. Ja nie jestem prezenterem, nie jestem czytającą osobą serwisy informacyjne, tylko przygotowuję wszystko to, co właśnie prezenterzy, serwisanci później wykorzystują.
Czyli jest pan dziennikarzem. Co trzeba zrobić? Co mógłby pan polecić naszym uczniom, żeby w przyszłości mogli zostać właśnie dziennikarzem?
Otworzyliście Państwo fajnie drogę uczniom. Przede wszystkim budując to studio, uruchamiając stację radiową na terenie szkoły. Przede wszystkim zaangażowanie. Nie trzeba kierunkowo się kształcić w zawodzie dziennikarza, kończyć dziennikarstwo. Myślę, że chyba przede wszystkim pasja i chęć do pracy tutaj będzie najważniejsza i zaangażowanie. Fajne jest to, że dzięki takiemu radiowęzłowi, który Państwo stworzyliście, uczniowie zobaczą warsztat przede wszystkim. Jeżeli będą chcieli ten warsztat rozwijać, to z tym posiadanym już, jak pójdą gdziekolwiek, to na pewno ktoś zwróci uwagę na to, że mogli się w CV czymś takim pochwalić, bo no to jest rzadkie, szczególnie w dobie tych nowych mediów, tak? Mówimy tutaj o pracy w starych mediach, jakimi jest telewizja, gazeta czy radio, więc No, w dobie tych nowych mediów na pewno to będzie wartościowe.
Czyli każde dziecko, każdy uczeń może zostać dziennikarzem.
Każdy, każdy, bo trzeba pamiętać o tym, że każdy może robić wszystko, trzeba chcieć przede wszystkim.
I trzeba w siebie wierzyć.
I trzeba w siebie wierzyć.
Proszę nam jeszcze powiedzieć, dziennikarstwo, z czym panu się to kojarzy?
No nie ukrywam, z odpowiedzialnością. Ja mam to szczęście, że pracuję w stacji lokalnej i zajmuję się lokalnymi sprawami, przy których jestem blisko, które obserwuję, idąc ulicą, jadąc samochodem, rozmawiając z innymi mieszkańcami, tak, Częstochowy czy regionu, więc wiem, co trapi miasto, moją okolicę, mieszkańców, moich sąsiadów i wiem, że mogę na to mieć wpływ. Mogę coś nagłośnić, mogę zareagować. Bardzo to właśnie sobie cenię w tej pracy, że mam realny wpływ na swoje otoczenie, no bo mam szczęście być słuchany przede wszystkim.
Przygotowuje pan materiał, wybiera tematy, w ten sposób tworzy się jakaś audycja radiowa. Tak to wygląda?
Mniej więcej tak to wygląda. Moim zadaniem jest zbieranie informacji, weryfikowanie informacji, bo w dobie fake newsów, dezinformacji to jest bardzo ważne teraz, żeby kontrolować to, co ktoś przekazuje, tak? To jest też ogromna rola. Szukanie tych właściwych źródeł informacji i za to ja odpowiadam, tak. Ja mam pełną dowolność jakby wyboru tematów, którymi się zajmujemy, aczkolwiek ta dowolność też troszeczkę wynika z życia, bo te tematy często spadają na człowieka, tak powiedzmy odgórnie, tak? Wiem, że jeżeli jest gdzieś otwierana nowa droga, co jest istotne z punktu widzenia lokalnej społeczności, to wiem, że trzeba by tam być i o tym powiedzieć, zakomunikować. Także szukanie tematów nie jest trudne, ich dobór też nie jest trudny, ale na pewno wymaga to dużo, dużo pracy, bo tych rzeczy, które się dzieją dookoła nas, jest bardzo dużo.
A proszę nam powiedzieć, co jest najtrudniejsze?
Co jest najtrudniejsze? Ciężko mi powiedzieć, nie zastanawiałem się. Myślę chyba przede wszystkim to, że trzeba mieć szeroką wiedzę. Może nie tyle, że wiedzę, ale trzeba się interesować wieloma rzeczami dookoła. Trzeba dużo czytać i szukać tej wiedzy.
A gdzie jej pan szuka?
Chyba jak każdy, to jest internet, to są książki przede wszystkim. To są też inne stacje radiowe, telewizja. Trzeba być na bieżąco ze wszystkim praktycznie. Nie trzeba być specjalistą oczywiście, no niemniej trzeba się otaczającą rzeczywistością interesować i po trochu się znać na każdym aspekcie.
Jaki fragment, jaką część swojej pracy lubi pan najbardziej?
Chyba poranki, w momencie, kiedy przychodzę do pracy i zaczynam sobie planować dzień. To jest taki mój ulubiony jakby moment z całej mojej dniówki, a ta dniówka wygląda bardzo różnie, bo czasem jest tak, że mogę wyjść z pracy po 6 godzinach, a czasem w pracy muszę spędzić 18 godzin, jeżeli coś się wydarzy. Lubię planować. Lubię rano spokojnie sobie planować to, czym się zajmę, wydzwaniać, umawiać się na spotkania i właśnie te spotkania z różnymi ludźmi to chyba sobie najbardziej właśnie cenię.
Takie techniczne pytanie. Z jak dużym wyprzedzeniem nagrywacie materiały, które puszczacie w radiu?
Mhm. Albo na bieżąco, w tym sensie, że coś, co nagram jeszcze rano, jestem w stanie przygotować do emisji po południu. Ale z reguły to wygląda tak, tutaj mówiliśmy, to co jest pilne, tak się robi, a takie materiały nie wymagające jakiegoś pośpiechu dzień wcześniej.
Czyli praca cały czas, non-stop praktycznie.
Tak, nie mam regulowanych godzin pracy. No, muszę być dostępny wtedy, kiedy coś jest istotne, więc to jest praca i wieczorami, i wcześnie rano. Zawsze jest coś za coś, po prostu. Ale fakt, pracując w jakichkolwiek mediach starego typu, no każdy musi pamiętać o tym, że trochę czasu na to trzeba poświęcić.
I ostatnie pytanie. Proszę nam powiedzieć, czy miał pan kiedyś jakieś wpadki w swojej pracy?
Miałem, a przede wszystkim, no jak to w radiu, to są przejęzyczenia, a tych przejęzyczeń było mnóstwo. Na szczęście nigdy na żywo. Z reguły byłem w stanie zareagować, coś sobie wyciąć w trakcie robienia materiałów, ale tak pamiętam, kiedyś przygotowywałem program kulinarny i nie mogłem za żadne skarby wymówić nazwiska kucharza, z którym wspólnie gotowałem. Próbowałem na 100 razy, ale po prostu zaciąłem się. Proste nazwisko do powiedzenia nie byłem w stanie. Serdecznie pozdrawiam Pawła, który pewnie pamięta tą sytuację. Było zabawnie. <laughs>
Naszym gościem był redaktor radiowy Radia Jura, pan Paweł Stępniewski. Serdecznie dziękujemy.
To ja dziękuję za zaproszenie. Z radiowym pozdrowieniem. Do usłyszenia i powodzenia.